It's a beautiful day.
Masz firmę? Sklep online? Sprzedajesz nieruchomości lub auta? Prowadzisz bloga lub hotel? A może potrzebny Ci tylko dobry adres internetowy lub e-mail? Więc wybierz coś dla siebie z ponad siedmiuset nowych domen. Zarezerwuj za darmo, zanim ktoś Cię uprzedzi i przekieruj na swoją stronę. one and one kropka p l.
Wyraziste, smaczne, naprawdę dobre. Ciekawe, jak oni to robią. Hmm, wszystko jak trzeba.
Uczciwe, smaczne piwo. Warzone bez dodawania enzymów. Wojak. Uczciwie warzony.
Teraz w Plusie za zero złotych na start rozrywkowy tablet Samsung Galaxy Tab dwa oraz uniwersalny laptop Samsung Ativ Book dwa. Zmień internet domowy na Plusa. Plus, lider technologii L T E.
A tu mieszkają Alina i Grzegorz, przemili ludzie. Zbliżała się trzydziesta rocznica ich ślubu. Grzegorz zawsze miał głowę pełną pomysłów i tym razem postanowił zrealizować ich największe marzenie. Odwiedził kasy Stefczyka. I marzenia się spełniły.
Weź pożyczkę, raty niższe niż myślisz. Przyjdź i sprawdź. Kasy Stefczyka kropka p l osiemset jeden sześćset sto.
Przyzwyczajony do studenckich oszczędności Jacek trochę sobie dorabia. I czuje przy tym totalną swobodę, bo w Plusie na kartę bez zobowiązań masz tysiąc darmowych es em esów do wszystkich sieci. No to czas na fitness kciuków.
Uwielbiam polską kuchnię, ale po czterdziestce niektóre potrawy takie jak fasolka, bigos, schabowy mogą powodować uczucie pełności. Wtedy polecam Ulgix Wzdęcia Max. Dzięki wysokiej dawce szybko i dyskretnie likwiduje pęcherzyki w brzuchu. Przynosi ulgę, a ty od razu czujesz się lepiej. Polecam Ulgix Wzdęcia Max. Maksymalnie skuteczny na wzdęcia. Magda Gessler.
Każda kawa może zostawić ślad na twoich zębach. Guma Orbit White pomoże usunąć plamy po kawie i zachować naturalną biel zębów. Dla czystych i białych zębów żuj Orbit White po każdej kawie. Kup Orbit White, przyjedź i odbierz kawę za złotówkę w Stop Cafe i Stop Cafe Bistro na wybranych stacjach Orlenu. Jedz, pij, żuj, Orbit.
Teraz w Plusie smartfon Nokia Lumia sześćset dwadzieścia.
Z funkcją dotknij i wyślij.
A przy zakupie internetu i telefonu
abonament za telefon ucinasz o połowę.
Wszystko się klei i wszystko gra. Gotowy klej do płytek Śmig.
Oleje Total. Testowane przez mistrzów na torach Formuły jeden. Abyś mógł się cieszyć najlepszymi osiągami swojego silnika. Total. Najlepszy wybór wśród olejów.
Odkryj maksymalnie nasycone i intensywne kolory Twoich oczu i ust dzięki nowej technologii True Color od Avon. Efektowny i trwały makijaż. Jeszcze piękniejsza Ty. Przełom w makijażu. Avon. Piękno jest w Tobie.
Co to było? Kinder mleczna kanapka.
Najlepiej wpada między posiłkami. Mleko, miód i biszkopt. Prosto z lodówki.
A na szkoleniu nie można by zgłodnieć?
Zawsze. Kinder mleczna kanapka. Najlepiej wpada między posiłkami.
Zrobią wszystko, byś nie odkrył tajemnicy i nie poznał smaku prawdy. Czy starczy ci odwagi, by spróbować? Mentos Enigma. Odkryj zakazany smak.
My girl, my girl, where will you go? I'm going where...
Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Mars. I jest dobrze.
She wore blue velvet, bluer than velvet were her eyes, like a flame burning brightly. But when she left, gone was
Odkryj idealny dla Ciebie rozmiar w każdym ze sklepów Intimissimi, aby jeden z rozmiarów stał się Twoim rozmiarem.
To była NASA. Mówili, że dodają teraz puszkę do Atlasa.
Kosmiczna promocja. Skończyłeś pracę? Zbierz dwa kody promocyjne i na wybranych stacjach benzynowych odbierz swoją gwarantowaną puszkę.
Spotkania smakują lepiej z Lay's.
Nowe Lay's Deli czekają, aż je odkryjesz. Skosztuj trzech smaków Lay's Deli.
Jaką kaszkę wybierasz dla swojego malucha? Taką, która łączy owoce, zboża, składniki pomagające wspierać odporność oraz pyszny smak. Kaszki Nestle. Smak, rozwój i ochrona.
Kuba ma darmowe konto w mBanku i wszystkie bankomaty też ma darmowe. Podobnie jak Aśka. Gdy kupuje, to zyskuje nawet pięćset złotych rocznie. Załóż konto za zero złotych i zarabiaj na zakupach. mBank kropka p l. Poznaj nas na nowo.
Piwo jak człowiek ma swoją naturę, a kto rozumny naturę szanuje.
Człowiek do szczęścia wytchnienia potrzebuje.
Chwili spokoju, bez pośpiechu.
Pośród przyjaciół, gwaru i śmiechu.
I wtedy szczęśliwy jest jak należy. Kasztelan natomiast
lubi być świeży.
Zgodnie z naturą trzeba postępować, by piwa i szczęścia nie spasteryzować.
Kasztelan niepasteryzowane. Jedyny oryginalny.
Top Chef.
Będziesz te małe rynki robił. Hello!
Ja naprawdę zapierdalałem na niego jak małpa.
Martin, odlej to k***.
Tempo.
Dziewczyno, rozejrzyj się. Kobieto, jednobitowa istoto.
Nerwy.
Dawaj tu k***, ty, bo nie zdążymy.
Szok.
Chipsy, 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 chipsy.
No tu stary, nie krzycz na mnie, bo ja tutaj nie jestem od tego.
Gdzie są chipsy? Chipsy, chipsy, chipsy.
Oglądaj najbardziej pikantny show kulinarny. Doprowadzamy emocje do wrzenia.
Ile chciałbyś wziąć za to danie w restauracji? dwa pięćdziesiąt?
Top Chef, nowy odcinek w środę o dwudziestej trzydzieści pięć.
Pierwsze kroki w nowej pracy i szef, który wykazuje zainteresowanie bliższą znajomością.
A jak się wykaże, to i premia wpadnie. Albo awansik.
Dla Moniki to nie jest łatwa sytuacja. Śmieją się ze mnie, że chcę zrobić karierę przez łóżko.
Gdy w pobliżu Borunia pojawiają się piękne kobiety, on nie potrafi im się oprzeć. No to czekam na ciebie w pokoju.
Panie dyrektorze.
Nie zależy ci na tej pracy?
Hotel pięćdziesiąt dwa. Nowy odcinek. W czwartek o dwudziestej pierwszej.
Chciałam zrzucić parę kilogramów. Ale wraz ze zdrowym odżywianiem w pakiecie dostałam Laurę z jej zwariowanymi problemami. Tada! <laughs> Co się stało? Coś z mężem?
Misja interwencyjna u najfajniejszego faceta, jakiego znam, czyli męża mojej siostry. Oczywiście ja też chciałabym zrzucić parę kilo bardzo, ale w ramach naszej wielkiej przyjaźni <laughs> gotowa jestem zjeść nawet pizzę o. z podwójnym serem. Musisz wiedzieć, że nie zapiszę się na siłownię. To nie dla mnie. Zapraszamy
do świata dwa X L.
dwa X L. Nowy odcinek. W czwartek o dwudziestej drugiej.
It's a beautiful day.
Giuseppe, Giuseppe, Giuseppe. Giuseppe, nowa pyszna pizza od doktora Oetkera z dodatkami po brzegi. Chrupiąca z zewnątrz i delikatnie puszysta w środku. Teraz w dwóch nowych smakach.
Przeżyj niesamowitą przygodę z różową Kinder Niespodzianką. Daj się ponieść magicznym konikom Ringy Pony i odczaruj bajeczne Flowy Mini w balowych sukienkach. Więcej nowych zabawek znajdziesz w różowej Kinder Niespodziance. Podążaj za gwiazdeczkami na magic kinder kropka com.
A tu mieszkają moi znajomi. Zbliżała się trzydziesta rocznica ich ślubu. Grzegorz postanowił zrealizować największe marzenie. Odwiedził kasy Stefczyka.
I marzenia się spełniły.
Weź pożyczkę, raty niższe niż myślisz. Przyjdź i sprawdź. Kasy Stefczyka kropka p l osiemset jeden sześćset sto.
Internet, internet, internet.
Nie, nie, nie. Czemu ja mam grać pięćdziesiąt procent? Jestem aktorem znanym z Reklam Plusa. Ja potrafię grać całość, pełnię, dwieście procent. Jak ja pokażę połowę?
Aktorzy znani z Reklam Plusa, na plan.
Przecież się nie utnę.
Akcja!
Tylko teraz kupując internet i telefon w plusie.
Abonament za telefon ucinasz o połowę.
Drugą połową.
O połowę? Ha, ha, ha.
W ofercie smartfon L G Swift L siedem drugiej generacji.
Jak szybko znaleźć ważne informacje dla Twojej firmy? Możesz zapytać panią Bożenkę, która wie wszystko. Albo być zawsze online i naprawdę wiedzieć wszystko. trzy gigabajty i nielimitowane rozmowy do Orange za osiemdziesiąt złotych miesięcznie. A do tego smartfony Samsung z funkcją pisania maili głosem. Biznes zmienia się z Orange.
Na koniec najlepsze. Tylko w Credit Agricole codziennie spłacamy jeden kredyt.
Weź i płać tylko piętnaście złotych kosztów miesięcznie za każdy pożyczony tysiąc złotych.
Albo wcale.
Credit Agricole.
Jak on to zrobił?
Seat Ibiza. Technologia z charakterem.
Seat.
To była NASA. Mówili, że dodają teraz puszkę do Atlasa.
Kosmiczna promocja. Skończyłeś pracę? Zbierz dwa kody promocyjne i na wybranych stacjach benzynowych odbierz swoją gwarantowaną puszkę.
Nowy Hyundai i X trzydzieści pięć. Napędzany inspiracjami.
Dotknij tajemnicy. Tajemniczy Dolny Śląsk. Nie do opowiedzenia.
Do zobaczenia.
Wszystko się klei i wszystko gra. Gotowy klej do płytek Śmig.
Przyzwyczajony do studenckich oszczędności Jacek trochę sobie dorabia. I czuje przy tym totalną swobodę, bo w Plusie na kartę bez zobowiązań masz tysiąc darmowych es em esów do wszystkich sieci. No to czas na fitness kciuków.
Otwórz nowy słoik. Poczuj jeszcze większą przyjemność aromatu.
Celui qui est tout blanc, il vient.
Jacobs Kronung. Magia aromatu, który zbliża.
Teraz w Plusie za zero złotych na start rozrywkowy tablet Samsung Galaxy Tab dwa oraz uniwersalny laptop Samsung Ativ Book dwa. Zmień internet domowy na Plusa. Plus, lider technologii L T E.
Camembert Prezydent. Aksamitna skórka, rozpływające się w ustach wnętrze, delikatny smak. Każda chwila z nim to prawdziwa przyjemność, która wymaga czasu. Prezydent. Zasmakuj w najlepszym.
Ty też zostań legendarnym podróżnikiem. Więcej na heineken kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, producent drzwi D R E. D R E. Drzwi dobrych wnętrz.
Nie otwieraj ust. Od gadania jest norm. Łącze trzy gotowe. Dobra, wchodzę.
Teraz w Plusie za zero złotych na start rozrywkowy tablet Samsung Galaxy Tab dwa oraz uniwersalny laptop Samsung Ativ Book dwa. Zmień internet domowy na Plusa. Plus, lider technologii L T E.
Telefonia komórkowa to przyszłość, która jest dla nas dostępna już dziś. Już teraz najnowocześniejsze technologie zapewniają nam szybkość i bezpieczeństwo. Towarzyszą nam w każdej chwili i ułatwiają codzienne życie. Dzięki nim nie tylko odnajdujemy się w coraz szybciej zmieniającym się świecie, ale możemy w pełni wykorzystywać wszystkie otaczające nas możliwości. Odkryj wspólnie z T-Mobile i Discovery Channel, jak działa telefonia komórkowa. T-Mobile, sieć największych możliwości.
Teraz w Plusie smartfon Nokia Lumia sześćset dwadzieścia.
Z funkcją dotknij i wyślij.
A przy zakupie internetu i telefonu
abonament za telefon ucinasz o połowę.
She wore blue velvet, bluer than velvet were her eyes, like a flame burning brightly. But when she left, gone was
Odkryj idealny dla Ciebie rozmiar w każdym ze sklepów Intimissimi, aby jeden z rozmiarów stał się Twoim rozmiarem.
Co jest, Sala?
Ten niezdara wpadł w lustro i potłukł, a nowego nie kupię. Wróżka z bajki?
Mini Radka.
I po drugiej stronie lustra wiedzą, że mini Radka to dwadzieścia pięć złotych za każdy tysiąc. Wystarczy jedna wizyta. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Kolejny dzień, kolejny wyjazd. W swoim życiu pokonasz dystans do Księżyca i z powrotem. Sześć miesięcy spędzisz na czerwonym. Godzinę lub dwie na planowaniu rodziny i może aż dwadzieścia sekund w stadzie owiec. W sumie spędzisz około trzech lat w podróży. Lepiej, żeby było ci wygodnie. Nowa Skoda Superb. Bądź spokojny o swój komfort.
Skoda. Simply clever.
A tu mieszkają Alina i Grzegorz, przemili ludzie. Zbliżała się trzydziesta rocznica ich ślubu. Grzegorz zawsze miał głowę pełną pomysłów i tym razem postanowił zrealizować ich największe marzenie. Odwiedził kasy Stefczyka. I marzenia się spełniły.
Weź pożyczkę, raty niższe niż myślisz. Przyjdź i sprawdź. Kasy Stefczyka kropka p l osiemset jeden sześćset sto.
Możemy się tu pobawić?
Tylko grzecznie.
Schowaj tu, a ty tu, a ty tu. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Daj spokój, dom to frajda. Przestrzeń, czas do bycia razem. Szukam!
W głowie się nie mieści, ile się zmieści w sypialni dzięki rozwiązaniom do przechowywania IKEA. W nowych, niższych cenach. IKEA. Ty tu urządzisz.
U P C zaprasza na niepowtarzalny wieczór. Już dwudziestego ósmego września prawdziwe starcie gigantów. Niepokonany polski mistrz olimpijski Paweł Nastula zmierzy się z Karolem Bedorfem o pierwszy pas wagi ciężkiej w Federacji K S W. Na ringu zobaczymy także Mariusza Pudzianowskiego w drugim starciu z Seanem McCorkle.
Zapraszam do oglądania mojej walki w telewizji U P C. Bądźcie tam razem ze mną. Paweł Nastula.
Nie przegap! Zamów już dziś.
Giuseppe, nowa pyszna pizza od doktora Oetkera z dodatkami po brzegi. Chrupiąca z zewnątrz i delikatnie puszysta w środku. Teraz w dwóch nowych smakach.
Czy już słyszeliście? Płatki Nesquik mają nową, pyszną recepturę. Wspaniały czekoladowy smak, który twoje dzieci uwielbiają, a także ważne składniki odżywcze. Czy wiesz, że płatki Nestle zawierają mniej niż dziewięć gramów cukru na porcję? Myśląc o śniadaniu, pomyśl o płatkach Nestle.
Moi najbliżsi uwielbiają ich wspaniały smak. Dlatego wybrałam płatki Nestle, które mają mniej niż dziewięć gramów cukru na porcję.
Każda kawa może zostawić ślad na twoich zębach. Guma Orbit White pomoże usunąć plamy po kawie i zachować naturalną biel zębów. Dla czystych i białych zębów żuj Orbit White po każdej kawie. Kup Orbit White, przyjedź i odbierz kawę za złotówkę w Stop Cafe i Stop Cafe Bistro na wybranych stacjach Orlenu. Jedz, pij, żuj, Orbit.
Sąsiadka! Urządzili mieszkanie, nadal wyjeżdżają. Oni naprawdę żyją bez wyrzeczeń. Jakim cudem?
Bo nasza pożyczka to gwarantowane niskie dwanaście procent, prowizja zero złotych, decyzja od ręki. Wybierz raty bez wyrzeczeń.
Bank B G Z. Dobrze służy ludziom.
Kuba ma darmowe konto w mBanku i wszystkie bankomaty też ma darmowe. Podobnie jak Aśka. Gdy kupuje, to zyskuje nawet pięćset złotych rocznie. Załóż konto za zero złotych i zarabiaj na zakupach. mBank kropka p l. Poznaj nas na nowo.
It's a beautiful day.
Wyremontujemy wasz dom. Wyremontujemy wasz dom! Zwyczajne rodziny z nadzwyczajnymi problemami.
Dom nie jest w dobrym stanie. Nie nadaje się do tego, żeby w nim mieszkać.
W jednym pokoju śpią cztery osoby.
Postaramy się zmienić ich życie na lepsze. Damy im nowy dom.
Będę miał swój pokój, nowy dom, nawet nowe życie.
Nie spodziewaliśmy się, że rok temu nie pomyślałabym, że coś takiego może mnie wspaniałego w życiu spotkać. Mnie i moją rodzinę oczywiście całą. Także <laughs> jestem w szoku.
Mam tylko nadzieję, że mi zmienią tapetę w pokoju, <laughs> bo jej szczerze nienawidzę.
Nowy program Nasz Nowy Dom. W niedzielę o siedemnastej czterdzieści pięć.
Twój S M S o treści pomoc wysłany pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden ma wielką wartość. To dzięki niemu możemy finansować zakup sprzętu medycznego, który ratuje życie dzieciom w całej Polsce. Fundacja Polsat. Dziękujemy.
It's a beautiful day.
Książę, gdzie jesteś?
Wiedziałem, że cię znajdę. Pamiętajcie, góry od każdego człowieka potężniejsze. Na własne oczy widziałem. Wilki go słuchały i drzewa się rozstępowały. Za króla gór! Harnaś, król gór każdego dnia.
Jesteś jak szczęście, co spotyka mnie co dnia. Jesteś ostoją, gdy zasnuwa niebo mgła. Jesteś harmonią, dzięki której życie trwa. Merci, że jesteś tu. Merci, że jesteś tu.
Łatwiej i szybciej pożyczysz na vivus kropka p l. Pierwsza pożyczka do tysiąca dwieście złotych całkowicie za darmo. W piętnaście minut pieniądze masz na koncie. Vivus kropka p l. Pieniądze we właściwym czasie.
A tu mieszkają moi znajomi. Zbliżała się trzydziesta rocznica ich ślubu. Grzegorz postanowił zrealizować największe marzenie. Odwiedził kasy Stefczyka. I marzenia się spełniły.
Weź pożyczkę, raty niższe niż myślisz. Przyjdź i sprawdź. Kasy Stefczyka kropka p l osiemset jeden sześćset sto.
Ciekawe jak tam Marta i czy te pieniądze doszły.
A dlaczego miałyby nie dojść?
A choćby dlatego, że zapomniałem wysłać.
Z Ulan Bator stopem? Raczej trudno.
Drąży temat. Trzeba uciąć tę wymianę.
Chwila! Skoczę po frotkę.
Życie lubi zaskakiwać, ale nie mobilnych w I N G Banku Śląskim. Otwórz konto Direct w oddziale lub przez internet. Bankuj mobilnie z I N G.
My girl, my girl, where will you go? I'm going where
Nic nie może się równać z niepowtarzalnym smakiem batona Mars. Mars. I jest dobrze.
Właśnie tak udziela się kredyt w bankach spółdzielczych. Dlatego skorzystały z niego miliony Polaków. Sprawdź, jak udzieli się Tobie.
Wszystko się klei i wszystko gra. Gotowy klej do płytek Śmig.
Pani Iwona zainstalowała oświetlenie.
Też bądź bohaterem w swoim domu. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
Nowy Hyundai i X trzydzieści pięć. Napędzany inspiracjami.
Witajcie, dziadki!
Dziadki!
Oferuję niezbędną pomoc naukową.
Liczy pan, że ktoś to weźmie?
To niezwykle praktyczne liczydło.
Tak, rzeczywiście, dla dziadków.
Im więcej dodamy, tym więcej się odejmuje.
Ja, jak to się obsługuje?
Normalnie palcem, jak na tablecie.
Palcem?
No.
W Orange Open zysk przychodzi sam. Połącz FunPack H D z internetem mobilnym i komórką. Zyskaj trzydzieści złotych miesięcznie. Więcej za mniej zmienia się z Orange.
Stihl. Promocje pilarek. Szczegóły u dealerów.
To miał być zwykły weekend.
Ekstra!
Ale nie był. Kiedy mały głód atakuje znienacka, odgryź się. Nowe Danio Ekstra. Z chrupiącymi dodatkami. Danio Ekstra. Ekstra metoda na głoda.
Świetna sukienka. Dzięki. To Zalando. Mają tam ogromny wybór najmodniejszych marek. Wszystkie tam zamawiamy.
Cisza! Ani słowa! Szybko! Się! Hej!
Zalando. Obuwie i moda online.
Teraz w Plusie za zero złotych na start rozrywkowy tablet Samsung Galaxy Tab dwa oraz uniwersalny laptop Samsung Ativ Book dwa. Zmień internet domowy na Plusa. Plus, lider technologii L T E.
Teraz w Castoramie. Ekogroszek opałowy do kotłów stałopalnych w poręcznym opakowaniu z mikrowentylacją. Worek dwadzieścia kilogramów za jedyne dwanaście złotych pięćdziesiąt osiem groszy. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Internet, internet, internet.
Nie, nie, nie. Czemu ja mam grać pięćdziesiąt procent? Jestem aktorem znanym z Reklam Plusa. Ja potrafię grać całość, pełnię, dwieście procent. Jak ja pokażę połowę.
Aktorzy znani z Reklam Plusa, na plan.
Przecież się nie utnę.
Tylko teraz kupując internet i telefon w Plusie.
Abonament za telefon ucinasz o połowę.
Drugą połową.
O połowę? Ha, ha, ha.
W ofercie smartfon L G Swift L siedem drugiej generacji.
Na program zaprasza sponsor, producent drzwi D R E. D R E. Drzwi dobrych wnętrz.
Drzewo.
It's a beautiful day.
Masz firmę? Sklep online? Sprzedajesz nieruchomości lub auta? Prowadzisz bloga lub hotel? A może potrzebny Ci tylko dobry adres internetowy lub e-mail? Więc wybierz coś dla siebie z ponad siedmiuset nowych domen. Zarezerwuj za darmo, zanim ktoś Cię uprzedzi i przekieruj na swoją stronę. one and one kropka p l.
Boy, I want to be with you all of the time, all day and all of the night.